Gmina Daszyna podziękowała za tegoroczne plony podczas dożynek gminnych w Jackowie.
Był wyjątkowo taki no, kapryśny, jeżeli chodzi o aurę. Była sucha wiosna, później przyszły deszcze i przy zbiorach no, były te takie żniwa, można powiedzieć, bardzo trudne, ponieważ no, rolnicy musieli czekać na dobrą pogodę, żeby no, móc zebrać dobry plon, tak, a to jest bardzo ważne. W dniu dzisiejszym świętujemy podziękowanie za plony z tegorocznych zbiorów.
Dożynki jako uroczystość o wieloletniej tradycji są symbolem szacunku dla ciężkiej pracy rolnika oraz stanowią wyraz wdzięczności za jego codzienne zmagania.
Oto jest dzień, który dał nam Pan. Tak śpiewaliśmy, kiedy szliśmy z pielgrzymką, kiedy wiało, kiedy lało, kiedy byliśmy <laughs> zmęczeni. Radowaliśmy się tym dniem, który daje nam Bóg. I dzisiaj także w ten może chłodny dzień, wieczny dzień, ale z gorącymi sercami spotykamy się, aby dziękować Bogu i ludziom za plony, za to wszystko, czym będziemy się dzielić wzajemnie przez cały rok, abyśmy nie zaznali głodu, aby w żadnym polskim domu nie zabrakło chleba, żeby żadne polskie dziecko nie było głodne.
W tegorocznych żniwach, czyli plony były, jakby to mówiąc, pogoda nie pozwalała na zbyt szybkie sprzątanie zbóż, wszystkiego wiadomo. No, pogoda była dokuczliwa, ale udało się szczęśliwie.
Licznie zgromadzeni mieszkańcy oraz goście uczestniczyli we mszy świętej dziękczynnej za zebrane plony. Po części oficjalnej rozpoczęła się część artystyczna. W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele wszystkich sołectw, którzy do Jackowic przyjechali z wieńcami dożynkowymi.
Bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom, panu wójtowi, całej urzędu gminy, w ogóle całej społeczności, Urząd Miasta w Łęczycy, wszystkim strażom, to jest przede wszystkim dla rolników. Oni naprawdę z ciężką pracą wszystko to chcą pokazać.
Tłumy rolników, mieszkańców oraz gości wypełniły namiot biesiadny, w którym czekały liczne występy.
Złoto i pieniądze szczęścia nam nie dają, a nasze młode lata szybko upływają. Upływa szybko życie, jak rzeka płynie czas.
No, zaraz się będziemy rozgrzewać.
Pójdziemy tańczyć, no bo przecież się rozgrzejemy.
No. Co roku są jakieś takie właśnie u Państwa imprezy? Jak to wygląda?
Co roku? No co roku w gminie Daszyna, co roku, tylko nie u nas tu w Jackowie.
Taka tradycja, w większości tradycja.
Nie przyjść to grzech by było, nie?
Co w takie dni się robi w takim razie?
No świ świętuję.
No i więc przyjeżdżamy, spotykamy się, imprezujemy.
Na dożynkowym placu dostępny był punkt szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście.
Szczepimy szczepionką głównie Johnsonem dzisiaj. Mamy też Pfizera, no ale oczywiście musiałoby się zebrać kilka osób, żebyśmy mogli otworzyć jedną fiolkę, tak? Bo wtedy musieli, jeśli się nie uzbiera sześć osób co najmniej, to wtedy taką ampułkę musimy wyrzucić, tak? Więc szkoda troszeczkę. Ale większość osób preferuje Johnsona dzisiaj. Do tej pory sześć osób się zaszczepiło.
No, dużo osób choruje, tak? Bardzo dużo, a tym bardziej, że pracuję w sklepie. Więc też ludzie przychodzą bez maseczek, kichają, więc dlatego.
Uwagę przykuwał namiot ze swojskim jedzeniem. Nie zabrakło pieczonej kiełbasy, ciasta i wielu innych smakołyków.
Ciasto domowe oraz e, kiełbaskę, kaszaneczkę z grilla i grochóweczka. Sporo ogrom pracy dzisiaj od samiutkiego rana.
Ciasto jakie możemy zjeść?
E, przeróżne były ciasta, nie wiem jak na ten moment jest. E, naprawdę tak apetycznie wyglądały z kremami i drożdżowce.
Produkujemy wina w sposób naturalny. W dwa tysiące osiemnastym roku założyliśmy plantację dziesięć tysięcy dwieście roślin na powierzchni dwóch hektarów trzydziestu pięciu arów. Wina rozpoczęliśmy produkować w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mamy dzisiaj do zdegustowania trzy białe wina, jedno różowe i jedno czerwone. Wina wszystkie są wytrawne. Jeżeli chodzi o aromaty i smaki, to jest kwestia indywidualnych odczuć. Niemniej jednak można wyczuć w tych winach aromaty owoców cytrusowych, jabłka, gruszki.
Najmłodsi uczestnicy mieli do swojej dyspozycji dmuchane zjeżdżalnie. Finałem dożynek były koncerty i tańce do późnych godzin wieczornych. Gwiazdą wieczoru był zespół Jorgus.
Co usłyszymy? Na pewno największe hity, które gramy e, tak naprawdę na każdej imprezie, na każdym koncercie, no to dużo mam tych hitów, nie chwaląc się. Nie wiem, Oddam ci serce, Będziesz moja, Niebezpieczna, Malowana lala. E, długo by wymieniać, e, na pewno najlepsze, najlepsze piosenki, które wykonujemy zawsze. Pozdrawiamy nie tylko Jacków, nie tylko e, mieszkańcy Jackowa, ale również gminy Daszyna. Wszystkich mieszkańców pozdrawiam serdecznie, pozdrawia Jurek Jorgus. Życzę wszystkiego dobrego, no i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem.
Stoi tu zupełnie sama, zmysły me rozpala. Czeka na jeden znak, piękna i wymalowana, malowana lala.
Pragnę ciebie tak, stoi tu zupełnie sama, zmysły me rozpala. Czekam na jeden znak, piękna i wymalowana, malowana lala. Pragnę ciebie tak, bo dziewczynę, która skradła serce me, porwał jakiś pan. W głowie tysiąc słów, w jednym imię twe. Cóż poradzić mam, że urodą swoją omamiłaś mnie. Tobie wszystko to, co mogę dać.
Sołectwo Jacków stanęło na wysokości zadania. W organizację zaangażowała się cała społeczność.